Hejo widzowie, dzisiaj, jak mówiłem, mamy Robloxa. Ogólnie miałem początkowo trochę słabsze konto, bo miałem też to lepsze, więc na nie się vlogowałem, Oskmis. Dzisiaj chciałbym w Robloxie wam pokazać taką jedną grę, gdzie można speedrunować, widzowie. I widzowie, zostawcie pod, zostawcie łapkę w górę. I jeżeli ty, ty, który oglądasz ten film, jesteś nowy na kanale, a jeszcze nie subskrybujesz, to subskrybuj, bo dobijamy do dwudziestu subskrypcji. Jeszcze możecie dostawić dzwoneczek, żeby, widzowie, jak wam tu mówić, żebyście mieli dobrze, uwaga, jesteśmy w tej grze, już trochę mam ulepszony, widzowie, pak jak jedziemy, widzowie, widzicie to, jak szybko jedziemy? Widzicie? Tak się jedzie, tak powi- powinno być, widzowie, więc jedziemy. Oczywiście, patrzcie, jak szybko jadę, możecie zobaczyć, trzydzieści sześć tysięcy kilometrów na godzinę, przepraszam. Ale dobra, włączymy jawka, widzowie, żeby mi się ręce zbytnio nie męczyły. Patrzcie, jak szybko jadę, widzowie. Jeszcze później, jutro zagramy w Brawl Starsa, więc... O, tutaj ktoś chyba chce się trade'ować. Okej. Matko, ile petów mi on chce dać? Tego zaakceptuję, tego, tego, tego i tego. Akceptuj. Akceptuj, widzowie. Akceptujemy tego trade'a, nie wiem czemu. Ale ja nadal tu jadę, możecie zobaczyć, widzowie. Więc zaakceptujmy tego trade'a, zobaczymy. Waiting for Fufi, coś tam. No, no, dobra. Wyłączmy z trade'a, o ile możemy. Widzowie, poczekajcie. Ale patrzcie, jak szybko w ogóle jedziemy. To jest hit. To jest hit, jak szybko jedziemy, widzowie. Jeszcze wam pokażę jedną grę o nazwie... O! Jeszcze po pokażę jedną taką fajną gieraskę. Może jeszcze zagram z Matem. Z Matę. W Robloxa albo z Kerfusiem. Jest naprawdę fajnie.
ProX. Zobaczcie te ProXy. pięćdziesiąt tysięcy wygranych. Możemy otworzyć, czemu nie, widzowie? Możemy otworzyć, widzowie, jedno stąd jajko. Zobaczymy, co nam wydropnie. Disco. <laughs> Disco. Dziwne, dobra, ale klikamy, widzowie. Patrzcie, jak klikam, patrzcie, jak klikam. Też tak klikajcie, która ręka was jest mocniejsza. To klikajcie. Poczekajcie, widzowie, bo tu ciągle mi się tak pokazuje, ale klikamy, klikamy. Jest czterdzieści jeden tysięcy. Nie chcę awka, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Jedziemy, jedziemy, widzowie. Patrz. Patrzcie, jak szybko się rozpędzimy teraz. Zobaczmy tego disco. Wow, ile on daje! Akceptuję sobie go za miast tego. To sobie wezmę disco. Widzowie, patrzcie, jak szybki teraz będę. pięćdziesiąt tysięcy. Widzowie, to rekord. High score, widzicie, miałem czterdzieści osiem tysięcy, a teraz mam pięćdziesiąt tysięcy. Jutro zagramy też w Brawl. Jutro może zagramy w Brawl Starsa, więc może jeszcze nagram jeszcze shorts może. Więc zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach hashtag szybki skuter. Nie, napiszcie w komentarzach dwukropek skuterek, aby abym, abym zwiększył prędkość do, do stu tysięcy kilometrów na godzinę. Może tak być, dobra. Lecimy znowu trochę inaczej. Widzowie, patrzcie na ten pasek. Widzicie jaki... Widzicie tą strzałkę białą? To ja taki szybki jestem, widzowie, to jest taki szybki. Widzicie tą białą strzałkę? Ja taki szybki jestem, widzowie. Taki szybki ja jestem, widzowie. No widzicie na to? Już jestem na stówie. Więc lecimy, widzowie. Okej. Chcę się tradować. Gostek chce się tradować. Jakie pety on mi chce dać? Ja mu zamiar dam tego, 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 te... Czekaj, nie, tego, tego, tego i tego. Akceptuj. Zobaczymy, czy gość się na to zgodzi. Waiting for Fufi. Nie chcę tego. Nie chcę na razie, widzowie. Ale dobra, widzowie, zaraz będziemy lecieć. Z klikaniem.
Widzicie? Jak szybko klikam, widzowie. Klikajcie tak, będziecie mieć szybszą prędkość. Już zrobiłem dwa rebirthy w tej grze. Więc trochę lepiej. Proszę, widzowie, bo tutaj mi trochę szwankuje. Widzowie, patrzcie, jak szybko jadę, widzowie. Widzicie? Widzicie, widzowie? A nie jadę najszybciej na świecie. Gdyby tak... A wy, jeżeli tak jechaliście, dajcie znać w komentarzach w tej grze. Jeżeli macie prędkość powyżej pięćdziesięciu dwóch tysięcy, to teraz możecie zobaczyć chyba. Widzicie pięćdziesiąt dwa tysiące, widzieliście? To napiszcie mi w komentarzach, czy mieliście wyższą prędkość ode mnie w tej grze. Na pewno przypnę serduszko, widzowie, a my nadal lecimy. Oczywiście pokażę wam inną grę, która też jest fajna. Więc oglądajcie ten film. Więc widzowie, oglądajcie film do końca. Okej. Okej, widzowie. Patrzcie, ja już jestem na pięćdziesiątce, no trochę słabiej się rozpędzam. Patrzcie, jak słabo się rozpędza, widzowie. Widzicie to? Widzicie? Widzicie prędkościomierz? On leci z prędkością jednego metra na dwadzieścia cztery godziny. Tak wolno on leci. Ja lecę, wiecie, z jaką prędkością? siedemnaście tysięcy kilometrów na godzinę. Tak jak wolno lecę, widzowie. To, to jest przesada, widzowie. Prawda. One lap dostałem. O łatko! Co on ma za rzeczy? A w... Widzowie, bo tradujemy się z typkiem. Dobra, nie chcę sobie typek tradować. Dobrze, widzowie, zrobiliśmy tą giereczkę. Pokażę wam jeszcze inną grę na Roblox, którą chciałem wam pokazać dawno temu. I to nie, to nie jest M P K Łódź, to nie jest to, ani to, ani to, ani to, ani to. I widzowie, widzicie? Chciałbym wam pokazać, chciałbym z nami zagrać w Blade Ball. Zagrajmy sobie w Blade Ball. Okej. Wchodzimy, widzowie. Mhm.
Widzowie. Mam kolejny dzień, dziesięć trzydzieści tam czegoś, widzowie, mam. Poczekajcie, widzowie, bo mi trochę... Okej, widzowie, udało nam się. Event, jakiś event jest, widzowie. Patrzcie, mam taki mieczyk, widzę, jeszcze. Zróbmy coś. Obrót galaktyki wreszcie powrócił. A nie, to nie. A nie, to nie ten, to nie ten, to nie ten, widzowie. Widzowie, nie ma już tego obrotu, co chciałem. Nie chcę wyborów. Nagrody grupowe. Ja jestem największym awkarzem w historii. Ja jestem największym awkarzem chyba w historii, widzowie. Tak, jestem największym awkarzem w historii. Ja najwięcej awkowałem w tej grze. Możemy coś zakręcić? Nie, nie możemy, widzowie. Za codzienny dzień pięćset dwadzieścia monet. Odbierzmy święty miecz najlepszy. Co to jakiś gostek? Dobra, zakrę... Zrobimy sobie to, widzowie, kręcimy. Zobaczymy, co nam wypadnie. Nie patrzcie, widzowie, wierzcie mi, że wypadnie mi coś fajnego. Rejda. Teraz wierzcie, widzowie, może mi coś fajnego wypadnie. Szybko, dajcie łapkę w górę, a mi na pewno coś wypadnie fajnego. trzy, dwa, jeden, nie ma nic, tylko ciemne ostrze. Zakręcę sobie jeszcze eksplozjami, widzowie, żebym dostał coś fajnego. Ajajaj, widzowie. Nie udało się, jeszcze tym zakręcimy. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, szybko dać, będę miał szczęście. Uwaga! Aj, co słabo wypadło. Głosujemy oczywiście klasyczny tryb. Bo klasyczny to najbardziej lubiany tryb Blade Ball. Dobrze mówię, widzowie, to napiszcie w komentarzach. A my zaczynamy gierę. Okej, widzowie, przepraszam za to. Matko, co się dzieje w tej grze? Możemy się, możemy się, widzowie, skoczyć, jak widzicie. Macie, co jest? Na mapę normalnie lecę, widzowie. To dziwne jest, poważne. Patrzcie, jak ja lecę. Ja nie powinien tam... Matko, jakim cudem odbiłem tą piłkę, widzowie. Mam farta dzisiaj, widzowie. Mam dzisiaj farta. Dobra, lecimy dalej. O, piłka! Aj, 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 aj. Dojechała mnie. Ale zakręcimy. Ale znowu sobie zakręcimy. Na pewno wiem, że wypadnie jakiś zwykłek, więc zobaczmy. I mówiłem, jest Bartek jeszcze. Ja nie mogę, widzowie.
Poważnie, to już się robi naprawdę. Takie słabe rzeczy mi wypadają. Ry. Zwinięty karabin. Po co mi zwinięty karabin jako miecz, widzowie? To jest dziwne. Do, e, nagrody za czas gry. pięć. Okej, widzowie. To widzowie. My chyba już będziemy kończyć. Więc hejo, widzowie.